For centuries, they have roamed the earth, fearsome creatures of the night, endlessly seeking to satisfy an unyielding hunger.
Od stuleci błąkają się po ziemi przerażające stwory, bez końca pragnące zaspokoić nienasycony głód.
Now, the world's last vampire is about to encounter something infinitely more terrifying than himself.
Teraz ostatni wampir na ziemi ma spotkać się z czymś o wiele bardziej przerażającym od niego.
Brooklyn.
Z Brooklynem.
Interesting. I've been stabbed, and I've been hanged.
Ciekawe, przebijano mnie i wieszano. Raz nawet łamano kołem. Ale nikt mnie jeszcze nie postrzelił.
Even broken on the rack once, but I've never been shot before. It kind of itches a little.
Trochę swędzi.
Paramount Pictures presents
ITI Home Video przedstawia
Jeśli chcesz jeść, niedaleko jest KFC.
I already had it.
Byłem we włoskiej knajpie.
Eddie Murphy,
Ediego Murphy,
Do I look like I would bite you?
Czy mógłbym ci zrobić coś złego?
Angela Bassett,
Angela Bassett,
Nawet nie próbuj po takim dniu, jaki dziś miałam.
Eddie Murphy,
Ediego Murphy
Wszystko szybciej. Tak, dobrze. Ten pokój pełny jest miłości.
and Eddie Murphy.
i Ediego Murphy.
Bracia i siostry, chcę wam dziś powiedzieć, że zło jest dobre. Zło jest dobre.
If he fails here,
Jeśli poniesie tu klęskę, do serca kobiety doprowadzi cię gotówka.
Quickest way to a woman's heart? It's actually to the ribcage, but that's a bit messy.
Pieniądze owszem, ale jest coś jeszcze.
being undead
Nieśmiertelność
You got to drop
Już tu nie pracujesz.
nie będzie warta życia.
won't be worth living.
Jestem gliną. Jeśli tylko podskoczysz, zastrzelę cię. Kobiety.
Vampire in Brooklyn.
Wampir w Brooklynie.
I would love to have you
Marzę, by mieć ciebie
for dinner.
na kolację.